Dzień dobry, witam wszystkich fanów tradingu. Dzisiaj chciałem podzielić się strategią, czy też metodą znalezioną w czeluściach wręcz internetowych forów, która może właśnie wielu z Was zaciekawić. Niektórzy być może o niej słyszeli lub próbowali coś podobnego, ponieważ jest to trochę połączenie hedgingu i piramidowania, które oczywiście w teorii może dać nam stuprocentową skuteczność. No, czy to brzmi zbyt dobrze, by było prawdziwe? O, zapewne tak, ale zanim wydacie wyrok, zerknijmy, na czym ta strategia polega. Teraz jednak obowiązkowo wjeżdża bardzo szybkie intro sponsora kanału, po którym przechodzimy prosto do tematu. Na początek muszę zaznaczyć, że nie jestem właścicielem tej strategii, nie ja ją wymyśliłem, dzielę się nią jedynie w celach rozrywkowych, nie namawiam nikogo, aby z niej korzystał i każdy musi brać odpowiedzialność za własne decyzje handlowe, inwestycyjne i tak dalej. I okej, gdy to już mamy za sobą, możemy teraz zaczynać. Zanim jeszcze zaczniemy omawiać przykłady, na początek bardzo ważna kwestia, ponieważ podane wartości odnośnie pozycji, stop lossów i take profitów są mało istotne, to są akurat arbitralne wartości jedynie po to, aby łatwo było mi to po prostu liczyć przy prezentacji. Natomiast co jest kluczowe, to są proporcje, do których przejdziemy za chwilę. Więc ok, zaczynamy od przykładu właśnie, gdy na przykład widzimy jakąś sytuację na wykresie. Na razie również tutaj nie mówimy o żadnej analizie technicznej, żadnej jakiejś fundamentalnej, jakichś kluczowych wsparciach i tak dalej. Na razie omawiamy czystą jakby kartkę. Dobrze, więc zakładamy, że mamy następującą sytuację na wykresie. Widzimy, że cena danego aktywa rośnie. I na podstawie jakiejkolwiek dokonanej przez nas analizy decydujemy się na wejście w pozycję long, czyli mamy tutaj w tym miejscu to jest nasz punkt wejścia. Mamy pozycję long, pozycja buy o wartości jednego lota. Czyli tutaj weszliśmy jednym lotem. Jeśli chodzi o take profit i stop loss, stop loss mamy na poziomie osiemdziesięciu pipsów, take profit na poziomie sześćdziesięciu pipsów dla tej transakcji. Ok. I teraz idziemy dalej. Na początku cena rośnie, ale w danym momencie nagle zaczyna zawracać. Zaczyna iść w przeciwnym kierunku do naszego pierwotnego jakby celu, targetu, tak? I w tym momencie zamiast obawiać się i czekać, aż na przykład cena spadnie do naszego stop lossa, otwieramy zlecenie oczekujące sell stop o wartości jeden przecinek cztery lota.
Czyli ustawiamy tutaj dwadzieścia, dwadzieścia pipsów poniżej zlecenia sell stop, czyli to będzie tutaj zlecenie short o wartości jeden przecinek cztery lota. W kwestii zleceń take profit i stop loss dla tego drugiego zlecenia, dla zlecenia sell stop, sytuacja jest oczywiście odwrotna, czyli na tym poziomie będziemy mieli te osiemdziesiąt pipsów jako stop loss, a na tym poziomie będzie nasze sześćdziesiąt pipsów, odległość sześćdziesiąt pipsów od miejsca otwarcia pozycji jako take profit. I teraz widzimy, i teraz i następnie, oczywiście to jest wyimaginowany scenariusz, widzimy, że na przykład właśnie cena dochodzi do tego poziomu, zlecenie zostaje otwarte, a następnie cena spada i oczywiście zostają wypełnione dwa zlecenia. Zlecenia stop loss na osiemdziesiąt pipsów i zlecenia take profit na sześćdziesiąt pipsów. I tu sprawa wygląda następująco. Zarobiliśmy jeden przecinek cztery razy sześćdziesiąt pipsów, a straciliśmy oczywiście osiemdziesiąt pipsów z pierwszej transakcji. Czyli sytuacja wygląda następująco, że zysku mamy tak naprawdę osiemdziesiąt cztery pipsy, no a straty osiemdziesiąt, więc jesteśmy te cztery pipsy do przodu, czyli doliczając oczywiście wszystkie koszty typu spread, prowizja od transakcji, jesteśmy lekko ponad break-even, czyli lekko ponad zero, najprościej rzecz ujmując. Idąc dalej, to jest oczywiście pierwszy przykład, natomiast możemy mieć również sytuację, zmażmy to, możemy mieć następnie sytuację, w której na przykład cena nie zawraca i nie idzie prosto w kierunku naszego kolejnego take profita, tylko ponownie idzie znów do góry, czyli mamy tutaj moment jakiejś konsolidacji, tu braku konkretnej jednej decyzji ze strony rynku i w tym momencie zwyczajnie ponawiamy proces, czyli ponownie ustawiamy tutaj dwadzieścia w odległości dwudziestu pipsów. Tu należy pamiętać, że tutaj jest jakby ten przedział dwudziestu pipsów między jakby jednym poziomem a drugim i w tym momencie ustawiamy kolejne zlecenie long na jednego lota. Czyli ponownie, gdy cena idzie tutaj, mamy ustawiony Ponownie działa nam ten poziom take profit na wysokości sześćdziesięciu pipsów, stop loss na wysokości osiemdziesięciu pipsów i czekamy, aż cena osiągnie jeden bądź drugi poziom. Jeżeli widzimy, że ponownie cena zawraca, znów ustawiamy kolejne zlecenie short, tudzież sell stop i ponawiamy proces. Zmiany następują w momencie, gdy musimy po raz trzeci ponowić całą, można powiedzieć, piramidę, cały ten proces, więc przedłużmy sobie tutaj nasze te punkty, można powiedzieć, w których otwieramy pozycję. I teraz tak, jeżeli tu mamy pozycję numer jeden, pozycję numer dwa, pozycję numer trzy, pozycję numer cztery i gdy widzimy ponownie, że cena idzie w tym kierunku, to w tym momencie otwieramy już transakcję o wartości jeden przecinek dziewięć lota. Tu będzie transakcja numer pięć. Następnie, gdy znów cena zawraca i musimy powtórzyć nasz cały proces, czyli znów otworzyć tutaj pozycję sell stop dwadzieścia pipsów poniżej, wtedy wartość tej, czyli tutaj transakcja numer sześć, wtedy wartość tej pozycji będzie wynosiła dwa i pół lota. I co pewne możecie oczywiście zauważyć, jeżeli będziemy dalej powtarzać tą, dalej powtarzać tą sekwencję, wtedy musimy używać, można powiedzieć, mnożnika jeden trzydzieści trzy. Czyli każda następna transakcja, czy to będzie long, czy to będzie short, używamy mnożnika jeden trzydzieści trzy. Czyli to tutaj, przepraszam, to należy zapamiętać, żeby zachować proporcje, żeby za każdym razem było, transakcja miała daną wartość na pokrycie kosztów i, że tak powiem, zostawiała nam jakiś zapas w postaci jakiegoś lekkiego przychodu, paru centów czy tam paru dolarów, w zależności oczywiście od wielkości pozycji, to wtedy używamy mnożnika jeden trzydzieści trzy. Czyli jeśli na przykład mielibyśmy otworzyć kolejne transakcje, to by było, czyli tak, transakcja numer siedem, to by było trzy przecinek trzy lota i transakcja numer osiem, czyli to byłby long, To short i transakcja numer osiem wynosiłaby cztery przecinek cztery lota. Więc myślę, że to jest intuicyjne. I teraz w kwestii samego użycia tego systemu, to nie jest, również trzeba zaznaczyć, nie jest żaden złoty graal. Najlepiej, jeśli właśnie dodamy do tego inne, można powiedzieć, metody analizy, czy też używanie wsparcia oporów, czy też właśnie najlepiej na przykład korzystać z tej strategii, czy też metody w momentach konsolidacji, czy też na przykład przy otwarciu sesji europejskiej, gdy mamy właśnie, wychodzimy, gdy jest właśnie moment wyjścia z nocnej konsolidacji, bądź na przykład na koniec sesji amerykańskiej i tak dalej, i tak dalej, szuka-, szukając właśnie miejsca, w którym potencjalnie zaraz wyjdziemy z tej konsolidacji i wtedy, gdy na przykład następuje sytuacja, że rynek na przykład robi nam właśnie jakiś fake breakout, jakiś jeszcze na przykład stop hunting, wtedy ta metoda może okazać się bardzo przydatna. Ponownie chcę zaznaczyć, że nie przypisuję sobie żadnych zasług co do tej strategii, nie jestem jej twórcą. Nawet nie wiem, czy osoba, od której ją zobaczyłem, która opisała tą strategię na forum, również jest twórcą tej strategii, no ponieważ jest to dosyć, można powiedzieć, intuicyjna metoda. Tu akurat jest, można powiedzieć, element hedgingu, element martingale tutaj w tym zawarty, więc dosyć jest to, można powiedzieć, prosta konstrukcja. Jedynie właśnie najważniejsze są te proporcje odnośnie wielkości pozycji, więc proszę tutaj też oczywiście nie zwracać uwagi na to, że tu jest opisany jeden lot, jeden cztery lota i tak dalej, i tak dalej, ponieważ na pewno oczywiście dobierając odpowiednie proporcje, jak wspomniałem, można tą strategię używać na mniejszych wielkościach, na mniejszym wolumenie. Tak więc na koniec no jedynie chciałem podziękować za uwagę i poprosić Was oczywiście o komentarz, co sądzicie o tej metodzie, o tej strategii, czy spotkaliście się z nią wcześniej, czy może ją używacie i na przykład, jeżeli już ją gdzieś, powiedzmy, po obejrzeniu tego filmu przetestowaliście, jakie mieliście wyniki i co Wam się w niej podoba, ponieważ na pierwszy rzut oka może wydawać się czymś, można powiedzieć, zbawiennym dla tradera, natomiast jak i w przypadku martingale'a prawdopodobnie, a nawet na pewno wymaga ona posiadania, no można powiedzieć, nieskończonej ilości środków, aby w razie niespodziewanych zdarzeń rynkowych być w stanie otworzyć kolejną serię transakcji, czy to long, czy short. Tutaj akurat transakcji sell stop lub buy stop. I okej, to tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę i do następnego, do usłyszenia.